Przeciw, bo miałem pana zaproponować. Ja dziękuję bardzo.
Dlaczego? Znaczy dziękuję tak, czy dziękuję nie?
Dziękuję nie.
Ja zgłaszam kandydaturę pani Joli Wojnarowskiej.
Nie, to że jestem pracownikiem spółki.
Ma
Członków zarządu i tak dalej, że dopuszczalne jest głosowanie jawne, a ja słyszałem, że niektórzy no, mają tam połączenia, autobusy i tak dalej. Więc ja bym zaproponował, żeby teraz głosować jawnie, bo jakby było więcej, to nie można. Tak. Ale jak jest tyle samo, co skład, liczba kandydatów, no to jest kwestia przegłosowania jawnego. Stawiam wniosek o głosowanie jawne.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wniosek przyjmuję. Poddaję od razu pod głosowanie. Kto jest za?
Panie Jacku, musi być komisja
Tak. Musi być komisja skrutacyjna.
Tak? Dobrze, no to głosujemy to. Kto jest za jawnym? Za jawnym głosowaniem, tak?
Tak, tak. W tej chwili głosujemy nad tym, czy jesteśmy za jawnym głosowaniem. Kto jest za?
Jeszcze kwestia formalna, tak? Czy to jest możliwe?
Bo może być, że do jednego organu można jawnie, a do drugiego musi być tajnie, to wtedy to jest...
Nie.
Można jawnie.
Może, nie, może, przepraszam, wyjaśnimy tu wątpliwości, bo zarząd na pewno, a mieliśmy wątpliwości komisja rewizyjna, ale pisze wyraźnie. Walne zgromadzenie, przepraszam, zabieram głos, ale może podjąć decyzję o przeprowadzeniu wyborów do władz klubu w sposób jawny, a władze klubu to będzie komisja rewizyjna.
Dobrze, zatem kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Nie ma, zatem głosowanie będzie jawne. Jeszcze w kwestii formalnej, panie Jacku, czy musimy powoływać komisję skrutacyjną? Ja bym proponował, proszę Państwa, żeby każdy z kandydatów zaprezentował się.
Tak. Proszę Państwa, jak była sprawa złożenia sprawozdania, to go nie było. I czas przeleciał. Jak była sprawa dyskusji, to nie mogliśmy przedłużyć dyskusji. A teraz, żeby przepytać osoby, które z łapanki żeśmy praktycznie tu zrobili, bo na 15 kandydatów się 6 tylko zgłosiło. To mamy czas, tak? Teraz mamy czas, żeby
Ale proszę Państwa,
dlatego chcemy wiedzieć, czy w kompetentne ręce trafi klub. Jest panu dobro chyba klubu leży na sercu, prawda?
Nie leży.
Ale bardzo
A skoro nie leży, to okej.
W głowie je ma.
Jest wniosek formalny, ja bym go uściślił i ograniczył do prezentacji, bardzo krótkiej, 3-minutowej prezentacji każdego z członków, z kandydatów na członka zarządu, bez żadnych dyskusji, pytań. Bardzo proszę, kto z Państwa jest za tym, by dopuścić kandydatów na członków zarządu do krótkiego głosu?
Kto jest za?
Jest wniosek na prezentację.
Swoje lata mam. Jestem emerytem górniczym. Mam swój dochód, pieniędzy nie będę brał. Bo klub jest zadłużony. Bo klub jest zadłużony. Ja zresztą z tego założenia zawsze wychodziłem, że dopóki nie miałem pieniędzy, żeby zapłacić innym, to też nie miałem. Zawsze wkładałem. Członkiem klubu, koledzy młodzi, ja jestem od 69 roku. Tego klubu, który wy nosicie w sercu. Dobrze, że robicie. I nosicie ten klub w sercu. Ale to nie tylko, bo widać co było, że nikt nie chce pracować, nikt nie chce, nawet do komisji rewizyjnej nie macie ochoty wstępować. Mówię o tych młodych właśnie. Bo popatrzcie, starsi się biorą za coś, co wy kochacie. Ja tego nie rozumiem. Ja członkiem zarządu jestem od 92 roku. Bez przerwy. Moje osiągnięcia były różne. Byłem w zarządzie tym, który zadłużył klub na 2 miliony, ponad 2 miliony. Byłem. Może dlatego ja nie uciekłem tak jak niektórzy, tylko zostałem i chciałem naprawić to, co częściowo ja też zepsułem. Chociaż miałem bardzo mały wpływ na to, co się działo w klubie wtedy jako członek zarządu, wieloosobowego zarządu zresztą. Udało mi się, byłem kadencję, dwie kadencje praktycznie w tym prezesem, półtorej kadencji, bo jedna była połówkowa. Co zrobiłem, to większość z was wie. Nie będę się tu chwalił ani nawet. Co mogłem zrobić więcej? Może mogłem. To, że żeśmy wyzbywali się majątku, to ja chcę wszystkim tu kolegom, szczególnie tym młodym, powiedzieć, dlaczego tak to było. Dlatego, że ja na biurku już miałem w 2005 roku pismo o upadłość klubu. Sobie zdajecie sprawę, ci co byli teraz w zarządzie, to już coś łapnęli z tego wszystkiego. Natomiast jeszcze widzę, że niektórzy w ogóle nie wiedzą, o co w tym biznesie chodzi. Miałem wniosek na upadłość klubu i te aktywa, o których mówił kolega Serafin, syndyk by sprzedał.
Może sprzedałby lepiej.
Może by sprzedał, ale na pewno nie dla klubu.
Lepiej nie mówić.
Bo klub by był w upadłości, by klubu nie było. On by sprzedał dla siebie i oddał dłużnikom, tak. Ale wcale by się nie przejmował, żeby sprzedać więcej jak za 2 miliony. On by sprzedał za 2 miliony i dla siebie, żeby mu zostało jeszcze sporo.
On sprzedał za 1 300 000 dolara.
Tyle.
Dziękuję bardzo.
Nie, jeszcze nie.
Pan 3 minuty.
Ja będę wyjaśnić, bo zaczyna to o tym sprzedaży.
Wszyscy wiedzieli. Tak, panie
Teraz, gdybyśmy mieli ten stadion, gdybyśmy mieli pracowników tylu, ile mieliśmy, gdzie byśmy teraz stali? Prawdopodobnie nie 300 tysięcy zadłużenia, może 600. Nie wiem, czy by do tego doszło w ogóle. Zwierzyniec. Zwierzyniec, jeżeli miasto to przejmie, jeżeli miasto utrzyma ten zwierzyniec, co się dzieje? Ja za swojej kadencji wyremontowałem budynek. Kosztowało nas to 100 tysięcy złotych. Przez wcześniejsze, od 90 chyba czy 80 któregoś roku, kiedy powstał ten budynek socjalny, nie był robiony nic w ogóle. Raz tylko centralne było zrobione za kadencji pana Niebowskiego. Centralne na gaz. Wyremontowaliśmy go, ale to kosztowało 100 tysięcy. Skąd my weźmiemy następne, żeby następne remontować? A widzicie, co tam się dzieje po 2 latach. Wy tam jesteście, to wiecie, piłkarze szczególnie. Czy tak wygląda jak 2 lata temu? Chyba nie. Jeżeli miasto to przejmie, jeżeli miasto utrzyma to, tam trzeba też podlewać. My nie podlewamy, bo nie mamy pieniędzy na to. Wyłączyli nam światło jeszcze niedawno, prawda?
Już włączyli.
Już włączyli, bo zapłaciliśmy. I my sobie zagwarantujemy w umowie, że możemy tam grać. To jaki układ? A gdzie, który klub tutaj najbliższy ma swój stadion? Stalowa Wola? Nie ma, miejski. Rzeszów? Wszystko miejskie. Który? Mielec? Miejski. Siarka jeszcze jedynie, która ma swój majątek, cieszy się, że ma majątek, tylko nie ma czym go utrzymać, bo nie ma pieniędzy. Zostawmy to tym instytucjom, które się tym zajmują, czyli miastu. My sobie zagwarantujmy w tej umowie dostęp do tego stadionu i ewentualnie oddłużenie tych pieniędzy, które nam teraz brakują, bo my nie pociągniemy, jeżeli będziemy mieć zadłużone dalej klub. To widzicie, kolega Ciszewski wie, jak to wygląda. Niedługo przyjdziecie wszyscy do mnie, że tutaj do tego zarządu nowego, że no pieniądze trzeba wam płacić, bo nie macie 4 miesiące zapłacone, mówię o piłkarzach. Prawda? Na tym się trzeba zastanowić, a nie bredzić o Barcelonach, o Jagielloniach i tak dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o
Juve.
prezentację pana Darka Dziedzica. O to, jak widzi swoją misję w zarządzie.
Drodzy Państwo, moja osoba pojawiła się tutaj
To chamstwo jest, proszę pana. Wie pan to dosyć.
z dwóch źródeł. Kolego Wałdys, bardzo proszę.
Przepraszam bardzo.
Miałeś szansę prezentacji.
Jestem ogólnie wychowankiem klubu, także mój związek z klubem jest dość długi. Krótszy od niektórych, dłuższy od pozostałych. Zostałem poproszony o wzięcie udziału i zaproponowanie nowego zarządu.
Ponieważ aktualnie zajmuję się jednym z osiedlowych klubów sportowych, myślę, że z dość dużym sukcesem jak na tą klasę rozgrywkową pod względem organizacyjnym i sportowym. Drugą, można powiedzieć, ścieżką, jaką tutaj ogólnie dotarłem na to zebranie, jest moja współpraca z poprzednim zarządem, który ustąpił od początku tego roku. W sferze, można powiedzieć, marketingowej, reklamowej wspierałem dość mocno klub i zamierzam to dalej robić, także jednym z celów uczestniczenia w mojego ewentualnego w zarządzie jest ogólnie poprawa, jeżeli chodzi o organizację, o finanse i o wiele innych aspektów. Oczywiście w miarę możliwości i przychylności otoczenia. Tak jak tu kolega wspomniał, nie jestem osobą wpływową, nie tańczę jak inni zagrają, nie mam żadnych zobowiązań w stosunku do nikogo, ani do obecnych włodarzy miasta, ani do kibiców, zawodników, także tak ogólnie rzecz biorąc mogę zagwarantować, że jestem w stanie działać. Myślę, że na dość dużym, wysokim poziomie. Od 12 lat prowadzę działalność gospodarczą. Ciągle się rozwijam i myślę, że to też może tu pójść po dobrej stronie. Dziękuję.
Dzień dobry, wiek 32 lata, przedsiębiorca tarnobrzeski, działający coś w klubie. O, grałem dla młodego, chciałbym po prostu jakoś to tam, żeby to fajnie wyszło w tym klubie z chłopakami, współpracować z wszystkimi. Dziękuję.
Może coś o pomysłach.
Znaczy pomysłów jest dużo.
Fajnie.
Podobały mi się pomysły na przykład chłopaków, bo z chłopakami tam zacząłem współpracować z nimi na początku i podobało mi się to, co chcieli zrobić. No niestety jest dosyć trudny jest region tarnobrzeski i dookoła, także myślę, że jakoś możemy też pociągnąć to dalej i zobaczyć, co się będzie działo. Będziemy się starać jak najbardziej, jak najlepiej dla klubu. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wprawdzie oczekiwałem czegoś więcej od kandydatów, żeby powiedzieli raczej o tym, jak widzą przyszłość, ale wystawiamy teraz im przepustki na tą przyszłość, w związku z tym przechodzimy, proszę Państwa, do głosowania nad kandydaturą, pierwszą kandydaturą, nad którą będziemy głosować, jest kandydatura pana Wacka Salamona.
Raczej alfabetycznie proponuję.
Słusznie, dziękuję za uwagę. Proszę bardzo, pan Adamowicz pierwszy. Kto z Państwa jest za przyjęciem kandydatury członka zarządu pana Adamowicza? Kto jest przeciw? Jeden.
Komisja powinna liczyć.
Liczy,
Kto jest za? Powtarzamy głosowanie.
To jest teraz
No, komisja sama liczy, bo pozostałych członków gdzieś nie widać tej komisji. Dobrze, jeszcze raz, kto się wstrzymał?
Kto jest przeciw? Kto jest przeciw w tej chwili? Raz. Jeden widać. Kto się wstrzymał?
Jeden jest przeciw. Raz. Siedem. Siedem? Jeden jest przeciw i 7 wstrzymujących. Pan Adamowicz.
Dziękuję bardzo.
41, 7.
Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania nad kandydaturą pana Dariusza Dziedzica. Kto z Państwa jest za? Już.
Tak?
Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widać, dziękuję. Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, trzy. Trzy wstrzymujące.
4, 4.
Cztery. Cztery.
Dziękuję bardzo.
4, czyli mamy 44 za, przeciw nie było, 0 przeciw i 4 wstrzymujące.
Dziękuję.
I pan Salamucha.
Przechodzimy teraz do głosowania nad kandydaturą pana Wacka Salamuchy. Kto z Państwa jest za? Muszę łatwiej.
Wiecie, chyba łatwiej będzie policzyć te wstrzymujące i kto jest przeciw?
Tak, no właśnie. Kto jest przeciw?
Raz, dwa, trzy są przeciw.
3.
3 przeciw.
Tak?
Dziękuję. Kto się wstrzymał?
Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, wstrzymujące 3, 6, 5,
Raz, dwa, trzy, pięć. Pięć. Pięć.
Prosiłbym o zgodę, jeśli będą wyniki opublikowane. Prosiłbym o zgodę. Inaczej
Wstrzymujących
Wstrzymujących się 40 za.
zagrożę procesem.
40 za.
Nie chcę, żeby nie kłamał.
Dziedzic Dariusz i pan Salamucha Andrzej. Proszę Państwa, mamy trzech kandydatów do komisji rewizyjnej. Podjęliśmy uchwałę o głosowaniu jawnym. Proponowana jest komisja w składzie Puchała Marek,
Stefaniak.
Stefaniak Tadeusz, Zaśko Jacek.
Baran Michał, członek, Stępień Marcin, członek. Stwierdza, po głosowaniu jawnym komisja stwierdza, że poszczególni kandydaci do zarządu klubu w porządku alfabetycznym uzyskali następującą ilość głosów. Adamowicz Maciej 40 głosów, Dziedzic Dariusz 44 głosy, Salamucha Wacław 40 głosów. I w związku z paragrafem 8 punkt 5 regulaminu obrad do zarządu klubu sportowego Siarka zostali wybrani według ilości otrzymanych głosów. Dziedzic Dariusz, Adamowicz Maciej, Salamucha Wacław.
Po głosowaniu jawnym komisja stwierdza, że poszczególni kandydaci do komisji rewizyjnej w porządku alfabetycznym uzyskali następującą ilość głosów. Bukała Marek 47 głosów, Stefaniak Tadeusz 46 głosów, Zaśko Jacek 40 głosów. I w związku z paragrafem 8 punkt 6 regulaminu obrad dla zarządu Klubu Sportowego Siarka zostali O Boże, pomyliłam się. I w związku z paragrafem 8 punkt 6 regulaminu obrad do Komisji Rewizyjnej zostali wybrani według ilości otrzymanych głosów. Bukała Marek, Stefaniak Tadeusz, Zaśko Jacek. Podpisy członków Komisji Skrutacyjnej. Potwierdzające to części przedstawione
O przedstawienie składu nowego zarządu Klubu Sportowego Siarka. Zarząd wybrany spotkał się, ukonstytuował
I na kadencję 2.11, 2.15.
15.
Więc tak, zarząd powierzył mnie funkcję prezesa. Wiceprezesem jest pan Dziedzic, a sekretarzem pan Adamowicz.
Dziękuję bardzo.
Jak już jestem przy głosie, to chciałem powiedzieć taką sprawę. Ja czasami się unoszę i jestem nerwowy, ale to wynika z innych spraw trochę. I proszę na przyszłość mnie nie denerwować. Natomiast co byśmy chcieli zrobić? Ja nie neguję w ogóle spraw, tak jakbyście sądzili, działalności poprzednich zarządów. Ten zarząd przed nami, kolegi Ciszewskiego, miał duże plusy według mnie, które trzeba dalej kontynuować i tu będziemy wspólnie raczej. Tak mi się wydaje, że się koledzy nie obrazili na to, że nie są już w zarządzie i będą sami współpracować. Podobał mi się marketing, podobała mi się ta cała otoczka, ale ta otoczka jeszcze musi mieć coś innego, którego może wam troszkę zabrakło. Postaramy się my właśnie to coś innego tu wprowadzić do tego zarządu. Z waszą pomocą może to wszystko będzie takie już pełne. Liczę oczywiście na miasto, bo w tej chwili bez miasta będzie nam bardzo trudno wyprowadzić klub, szczególnie te zobowiązania, które mnie najbardziej bolą, jeżeli chodzi o płace. Tak, a ta taka mała dygresja, chcę wam powiedzieć, że Klub Sportowy Siarka, odkąd ja pamiętam, miał zaległości, jeżeli chodzi o płace, ale to były dwutygodniowe, trzytygodniowe. 4 miesiące to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja sobie tego po prostu, to mnie najbardziej denerwuje. To spróbujemy jak najszybciej wspólnie z naszym członkiem, panem prezydentem, jakoś Wyprostować. Oczywiście będziemy szukać także sponsorów. Jeżeli koledzy macie inwestora na Zwierzyniec, który chciałby coś zrobić, ja mówię, to nie będzie market, bo on taki to się znajdzie tu na kopy, natomiast to nie wchodzi w grę. Działalność sportową też możemy na ten temat rozmawiać. Myśmy załatwiali różne sprawy, różnych inwestorów mieliśmy tutaj takich, oni tylko o jednym myślą, ja nie sądzę, że będzie jakiś taki, znajdzie się ktoś, kto powie, że wybuduje tam boiska ładne, utrzyma te boiska i da klubowi Siarce, żeby na tym grał. Nie widzę czegoś takiego, ale może się mylę. Deklaruję pełną współpracę z kolegami wszystkimi. Jesteśmy otwarci. Pokój, czyli biuro prezesa także dla Was jest otwarte. Ja wolę to, co macie do mnie złego, czy coś macie przeciwko mnie, to proszę przyjść powiedzieć mi w oczy. Nie chcę słuchać tego na trybunach, to jest nieładnie i chamskie, tak według mnie. A na pewno będziecie mieć, bo to ja sobie zdaję sprawę z tego. Natomiast przyjdźcie, szczególnie członkowie klubu, przyjdźcie do mnie, powiedzcie, to mi się nie podoba, czy tamto nam się nie podoba. Będziemy rozmawiać wtedy. No co jeszcze? Życzcie mi powodzenia.
Bardzo proszę pana Marka Bukałę o przedstawienie składu funkcyjnego Komisji Rewizyjnej.
Tak. Komisja rewizyjna ukonstytuowała się w następującym składzie: Marek Bukała, przewodniczący, panowie Zaśko Jacek i Tadeusz Stefaniak, członkowie. I tak bardzo krótko ze swojej strony obiecujemy patrzeć uważnie na ręce członkom nowego zarządu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gratuluję. Kolegom gratuluję i życzę naprawdę szczerze wielu sukcesów na tej nowej, starej, trudnej drodze życia. I proszę Państwa, przechodzimy do przedostatniego punktu porządku obrad, którym jest sprawozdanie Komisji Uchwał i Wniosków. I bardzo proszę o to sprawozdanie.
Proszę Państwa, tu w składzie naprzeciwko przewodniczący określił z kolegą Jackiem. Przygotowaliśmy dwie uchwały. I zanim te uchwały przeczytam, to w imieniu komisji chciałbym życzyć nowemu zarządowi wielu sukcesów, prezesowi zdrowia, żeby mógł realizować te zadania, które tutaj walne i zarząd sobie wytyczą. Dobrej współpracy z członkami klubu, dobrej współpracy z miastem. No, a my ze swojej strony tutaj obiecujemy pełną pomoc w sprawach prawnych.
Proszę Państwa, uchwała numer 1 była w sprawie ustalenia zarządu w liczbie 3 członków i nie wymaga głosowania, ponieważ została już przegłosowana formalnie, tylko została napisana na piśmie.
Ale proszę o spokój.
Paragraf pierwszy ustali zarząd w liczbie 3 członków, drugi liczba czwarta jest nie podjęcia i nie trzeba jej głosować. Natomiast druga uchwała dotyczy przyjęcia wniosków. Praktycznie zgłoszonych zostało 6 wniosków, które ja przeczytam. One są do rozważenia przez zarząd określenia sposobu realizacji. Uchwała nr 2 Walnego Zebrania Klubu Sportowego Siarka w Tarnobrzegu z dnia 13 listopada 2011 roku w sprawie przyjęcia wniosku zgłoszonego na zebraniu. Na podstawie paragrafu 20 ust. 4 Statutu Klubu Sportowego Siarka w Tarnobrzegu Walne Zebranie KS Siarka uchwala co następuje. W paragrafie 1 przyjąć do realizacji wniosków zgłoszonych na zebraniu, a w szczególności 1. Wykonawcą jest zarząd, a więc jest taka forma. Przedłożyć do rozważenia następnemu walnemu zebraniu wnioski dotyczące zmian statutu. Punkt drugi. Rozważyć sprawę przejęcia szkolenia młodzieży przez OSI. Trzeci. Rozważyć sprawę skompensowania długów i w związku z tym rozstrzygnąć sprawę przyszłości zwierzyńca. 4. Zejść z zatrudnienia w klubie sportowym Siarka. 5. Rozważyć...
Łagodnie, łagodnie.
Łagodniej.
Łagodnie.
Jest protokołem.
Czy jest słowo łagodnie?
5. Tak.
Bo to jest ważne, czy jest łagodnie.
Statut nie zna takiego słowa.
No właśnie.
5. Rozważyć sprawę zmiany statutu klubu, statusu klubu, przepraszam, z obecnego na Miejski Klub Sportowy.
Tak, to mój wniosek.
Jest 6, 6, 3, 4, 5 wniosków.
Po co nam fikcja?
Wykonanie uchwały powierza się zarządowi klubu. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
To wszystko?
To jest już punkt, paragraf drugi mówi, wykonanie uchwały powierza się zarządowi, więc zarząd ma wszelkie plenipotencje do tego, żeby rozmowę z miastem i z kimkolwiek innym prowadzić. Jest zielone światło w tym momencie.
Dobrze, dziękuję bardzo Komisji Uchwał i Wniosków. Czy są jakieś uwagi?
Chciałem się zapytać tylko.
Tak, proszę.
Ja rozumiem, że dajemy zarządowi możliwość rozmowy, potoczenia rozmów, natomiast głosowanie będzie przez na walnym, tak?
Na walnym,
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
No nie ma takiej możliwości, żeby walne upoważniło zarząd do podjęcia uchwały mając...
Zarząd nie 100 tysięcy,
Dziękuję, chciałem się upewnić.
No, tam do kwoty oczywiście.
Dobrze, dziękuję. Czy są jeszcze jakieś uwagi? Zatem, jeżeli nie ma, to zgodnie z sugestią przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków, bardzo proszę, będziemy głosować blokiem o przegłosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem
Uchwały.
uchwały Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Jak widać, dziękuję. Zatem przyjmujemy jednogłośnie. Proszę Państwa, wyczerpaliśmy porządek obrad. Ostatnim punktem jest zakończenie. Zanim się rozejdziemy, ja chciałem przede wszystkim pogratulować nowym władzom wyboru, życzyć przede wszystkim zdrowia, jak najmniej nerwów i problemów, zaapelować do wszystkich o to, by dać oddech nowemu, staremu prezesowi, bo jak wiecie, koledzy i koleżanki, serce prezesa jest dość wrażliwe i otwarte, już zamknięte. No dlatego życzmy nowym władzom i sobie samym tego zdrowia i wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo, zamykam dzisiejsze zebranie.